Dzień dobry, moi drodzy. Chciałem Was zaprosić na otwarcie paczki. To już jest trzecie zamówienie z katalogu Oriflame w katalogu numer 9, który obowiązuje jeszcze do 5 lipca, czyli do najbliższego poniedziałku. To jest moje właściwie chyba ostatnie zamówienie. Jeżeli już, to może będzie jakieś tam na ostatnią chwilę składane w ostatni dzień. To pewnie to faktycznie ostatnie, jeżeli ono się wydarzy, no to pewnie pokażę już z pierwszym zamówieniem z katalogu 10. No ale cóż, no przechodzimy i prezentuję to, co zostało zamówione. Słuchajcie, to jest taki przyrząd do depilacji twarzy. Jak są takie różne, wiecie, kobieta ma takie włoski różne, coś tam tu rośnie, no to po prostu tym urządzeniem się te włoski z twarzy po prostu usuwa. Taki produkt do depilacji. Dwa płyny micelarne do cery suchej. To jest zamówienie dla koleżanki. Dosyć spore, słuchajcie. Dwa kremiki z tej serii Soft Cares i to są, słuchajcie, kremiki z olejkiem z makadami i one, słuchajcie, pachną przez opakowanie, także normalnie to nie jest, wiecie, nic takiego, że tam produkt wyciekł, wylał się i po prostu wszystko tam dlatego pachnie. One są zapieczętowane, jak tutaj widzicie, jest blokada i po prostu nie wiem, czy to jest ten plastik perfumowany, czy po prostu ten olejek jest tak silny, że przez opakowanie pachnie. No i to są dwa kremy, jeden jest odżywczy, ten i ten jest taki ochronny, ten taki jaśniejszy. W opakowaniu 100 ml. Kiedyś były 150, a teraz dobrze, że zmniejszono do setek, bo po prostu jest opakowanie bardziej poręczne. No i słuchajcie, taki Tender Care miętowy, ostatnia wersja zapachowa i taki wariant, który cieszy się ogromną popularnością, bo jest bardzo lubiany. To jest nie pierwsze zamówienie właśnie tego miętowego Tender Care'a. No i tak, serum, słuchajcie, jest to serum, właściwie no serum, co ja mówię, podkład serum, tak? No i to jest ten sam odcień, to jest ten Porcelain Cool. Może jedno opakowanie otworzę, żeby było wiadomo. Zawsze i kontrola jakości. Przy okazji proszę, tak się prezentuje ten podkład. No i to jest w bardzo dobrej cenie w tym katalogu właśnie 9, stąd i też dwie sztuki w zamówieniu.
Przy okazji, słuchajcie, mamy też i konturówkę o właśnie takim odcieniu niebieskim, bo to zawsze jest właśnie taki pasek, który pokazuje, jaki jest kolor tej konturówki. Tutaj mamy eyeliner Jumbo. To jest taka gruba kredka, nie będę pokazywać na niej otwierać, ale w każdym razie jest to taka gruba, gruba kreska. Z akcesoriów taka tareczka do stóp. Nie miałem jeszcze w ogóle takiej tarki, więc ciężko mi powiedzieć, jak się nią pracuje. Ja mam takie, wiecie, te zwykłe z serii Fit Up. No i tu koleżanka, która już co katalog praktycznie zamawia taki żel pod prysznic i do mycia główki i ciała dla swojego synka z serii Baby O. Tak wygląda ten produkt w środku. On jest bezzapachowy, słuchajcie, składniki naturalne, w ogóle formuły samokonserwujące, więc kto ma na przykład wrażliwą skórę, ma różne skłonności do alergii, to po prostu jak najbardziej ten produkt jest dla tej osoby, także bezzapachowa wersja. Mam takie serum też do paznokci. Dwa lakiery do paznokci z serii OnColor, ponieważ była promocja przy dwóch sztukach, to w ogóle bardzo śmieszna cena tych lakierów wyszła. I trzy pomadki. Właściwie to są dwie tego samego koloru, takie wiecie, trochę brudny róż i jeden kolor to jest taka troszkę czerwień, taka karminowa, tak bym określił. Ja jeszcze zamówiłem próbki, słuchajcie, w nowości to są kremy Hydra Radiance Rich na dzień i na noc w takich ładnych saszetkach. Proszę bardzo, w opakowaniu takim etui papierowym, bardzo fajna sprawa. Także tu dodam do zamówień dla koleżanek. Kupiłem 10 sztuk takich właśnie zestawików. I słuchajcie, skorzystałem z okazji, no bo jak robiłem zamówienie, no to tu mam taki zestaw Love Potion, czyli woda toaletowa i taki dezodorant w sprayu za 29,99. Wystarczyło zrobić zamówienie za minimum 50 punktów i ten zestaw był w tak niskiej cenie. Ja oczywiście wykorzystam te produkty no, na prezent, tak? Dla kogoś z rodziny, czy może na przykład, nie wiem, ktoś dołączy do mnie do Oriflame i złoży ładne zamówienia, więc ja zawsze się odwdzięczam też, jak ktoś robi to zamówienie, więc rekompensuje zawsze tę opłatę 6,90, która jest doliczana do pierwszej faktury, żeby po prostu był miły upominek i to było wrażenie, że każdy u mnie no, zapisuje się do Oriflame za darmo, więc taki upominek jest zawsze dla osób, które spełnią warunek i złożą to pierwsze swoje zamówienie na 50 punktów. Mam nadzieję, że to skromne zamówienie Wam się podobało. Dajcie znać, czy znacie te produkty. No i już powoli się szykujemy do katalogu, słuchajcie, 10, który też będzie pełen różnych nowości, ciekawych produktów. Także niedługo będzie przegląd również katalogu Oriflame. Dziękuję serdecznie i do miłego. Hej!